9 listopada, dzisiaj święto Bazyliki Laterańskiej. Dlatego jesteśmy w Ewangelii według Świętego Jana w drugim rozdziale, wiersze od 13 do 22. Zabierzcie to stąd i z domu Mego Ojca, nie róbcie targowiska. Drodzy Jezus, jest świadomy tego, że do Jerozolimy pielgrzymuje rzesza właśnie pielgrzymów z różnych części Izraela, może i świata. I tam jest normalne, że będzie potrzeba wymienić pieniądze, że będzie trzeba nabyć baranka. Nikt nie będzie tego baranka brał ze sobą 200 czy więcej, większą ilość kilometrów, lecz zrobi to na miejscu. Ale tu chodzi o coś więcej. Tu chodzi o to, że Dom Boga to jest tak naprawdę sposób relacjonowania się z Nim. Bo popatrzcie, Jaki to ma później wpływ na nasze widzenie Boga? Jeżeli my widzimy Kościół, jeżeli my widzimy miejsce modlitwy tylko jako miejsce handlu, jako miejsce, w którym ktoś czegoś ode mnie chce, to ja później mam taki obraz Boga. Bóg nie jest miłosiernym Ojcem, Bóg nie jest kimś, kto mnie kocha, kto wyciąga do mnie swoje ręce po to, by mnie podnieść, by mnie napełnić łaską, lecz wyciąga do mnie ręce po to, Abym coś Mu dał, prawda? I stąd rodzi się w nas taka nieuporządkowana, niedojrzała chociażby religijność, pobożność, gdzie my sobie może czasami myślimy, że im więcej różańcy zmówię, tym bardziej wkupię się w łaski Boga. Bo przecież taki obraz może Boga mam w swoim umyśle. Im więcej mu dam, tym, tym On będzie mi łaskawy. I to niestety może pokutować, i, i dlatego Jezus nie zgadza się z czymś takim. Że w domu modlitwy brakuje relacji, brakuje wzajemnych odniesień i miłości, a jest tam po prostu handel, targowisko, zgiełk i poczucie tego, że tak naprawdę mnie, jakby Bogu nie zależy na mnie, lecz na tym, co mu mogę dać. A prawda, jak widzimy, którą przyniósł nam Jezus, jest zupełnie odwrotna. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.